Dzień dobry, kochani, dobry wieczór, kochani. W zależności od tego, kiedy kto mnie będzie oglądał, czy w niedzielę wieczorem, czy w poniedziałek rano. Dzień dobry wieczór. Taroskop na najbliższy tydzień, kochani moi. Wybierajcie swój rozkład po kolorze klucza: różowy, złoty, biały, zielony albo po oprawce ulubionego tarota. Kochani moi, z tego miejsca przypominam, że każdy, kto chce sesji prywatnej ode mnie, namiary wszelakie ma zawsze, jak przewiniecie film do początku, tam jest namiar na moją stronę internetową, tam są numery WhatsApp. Proszę piszcie, nie dzwońcie, tylko piszcie poprzez formularz kontaktowy albo poprzez SMS-y na WhatsApp albo na telefon. Piszcie, hej Ayla, jak tam z terminami, na pewno się dogadamy. A tu i teraz niniejszym jedziemy z naszymi taroskopami na nadchodzący tydzień. 1, 2, 3, 4. Kody czasowe zawsze macie podpięte w komentarzu pod filmem. Różowy klucz i tarot Złotego Koła Życia. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Aura tygodnia. Karta Wisielec, wiszący wśród wód. Kochani, będzie to tydzień, w ogóle medytacje wskazane w tym tygodniu. Sprawnie przyspieszymy. Innymi słowy, tutaj możliwość taka, żeby nie brać wyścigów, udziału w wyścigu szczurów. Ewentualnie, jeśli już, to wiedzieć, że wszystko dzieje się we właściwym czasie i we właściwym miejscu. Ważne też jakby w tym tygodniu, poważnie mówię, medytacje i ćwiczenia rozciągające dla Waszego kręgosłupa. Dla wędkarzy dobry czas, tak a propos. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza, Waszych skarbonek, portfeli, lokat, kont bankowych, oszczędności, giełd i czego tam jeszcze, to mamy jakieś zamartwianie się o coś. Chciałoby się powiedzieć, że kochani moi, zdrowy dystans jest wskazany. Przeglądnijcie, czy Wasze pieniądze są po prostu dobrze przechowywane, ulokowane. Nie zapominamy o tym, żeby posprawdzać ubezpieczenia, popłacić tam zaległości, mandaty w miarę możliwości i tak dalej. Bo tu jakiś taki moment, kiedy mówi się o tym, że trzeba wziąć sprawy pod kontrolę. Jeśli chodzi o pracę, biznes, szkołę, uczelnię, to tutaj mamy króla buław, kochani moi. Energia, ogień, inicjatywa, charyzma, power, to jest Wasze w tym tygodniu i warto brać sprawy od razu w tą energię i załatwiać wszystko na tej energii, albowiem król buław jest taką energią, która mówi o tym, że będziecie nie do pokonania, że jesteście w stanie przeforsować w dobrym tego słowa znaczeniu wszystko to, co chcecie, w sposób taki, że inni będą zachwyceni.
<clears throat> Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, ósemka buław, która mówi tutaj o tym, że będziecie w stanie chwycić przysłowiową energię może flirtu, może jakiejś nowej znajomości. Moment taki, kiedy będziecie w stanie rozgonić wszelkiego rodzaju troski i kłopoty nad waszą głową, jakieś takie wejście w nową, lepszą rzeczywistość. Chciałoby się powiedzieć, że więcej wolnego czasu i dobrze pojęty moment, kiedy czujecie, że krew wam w żyłach krąży i że możecie właśnie być inicjatorem działań i nie bójcie się tego. Panie, panowie, nie bójmy się tego. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, as buław, ale tutaj popatrzcie, jaki tur, jaki byk. Chciałoby się powiedzieć hossa, nie? Taka giełdowa, na poziomie uczuć tutaj jakiś moment, kiedy coś cennego dostrzeżecie w oczach partnera, w oczach partnerki, być może nawet w tandemie waszym, w parze, odkryjecie jakieś nowe możliwości, jakieś tutaj szanse tego, żeby wasz związek wzniósł się na nowe poziomy. Bardzo korzystny, perspektywiczny tydzień. Dodatkowo taki, który pokazuje wam, że cenne są wartości, te, które kultywujecie w waszej parze. Jeśli chodzi o sprawy ciała, świątynię ciała, pustelnik, zadbać o wszystkich tych, którzy są w waszym kręgu znajomości, w waszej rodzinie starsi, pogonić ich tam do lekarza, dobrze pojęte badania okresowe, namówić ich, sprawdzić jaki stan zdrowia, może przynieść więcej wody mineralnej w upały i tak dalej, i tak dalej. Zadbajcie o swoich starszych w rodzinie. Dobrze, teraz jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest Wasza drużyna pierścienia i podpowiadaczy, to od aniołów macie tutaj taką podpowiedź. Bądź kreatywny. W tym tygodniu można się nawet zapisać na jakieś warsztaty. A podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki, czyli różki, kopytka i widełki, to jest ta drużyna pierścienia, która Wam podpowiada. Często wychodzi tu taka karta. Kochani, dopasowywanie się jest nudzące. Bądźcie sobą, znajdźcie swój własny styl, bądźcie jedyni i niepowtarzalni. Magiczna podkowa. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani. Z zaczarowanego lasu i złoty klucz. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Patrzymy, jaka jest aura tygodnia. As buław, kochani, co za dynamika, co za potencjał, co za wigor, werwa w Was. Po prostu będziecie nie do zatrzymania. Ścieżki drogi się otwierają, nowe możliwości, nowe perspektywy. Tydzień, który wręcz przepełni Was radością życia.
Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza, lokat, kapitałów, giełd, czego tam jeszcze, tutaj podpowiedź jest taka, że nie widzicie pewnych możliwości, że tak jakby skupiacie się na tym, co tak naprawdę, nie chcę powiedzieć, że nieistotne, ale skupiacie się na tym, że szklanka jest do połowy pełna czy tam pusta, przepraszam, pusta, a nie widzicie tego, że obok jest kran z wodą, można wypełnić niejedną szklankę, dosłownie coś takiego. Trzeba rozszerzyć pole widzenia, zobaczyć inne możliwości, bo inne możliwości na Was jeszcze dodatkowo czekają. Czyli innymi słowy, spójrzcie, wyjdźcie z siebie, stańcie obok i zobaczcie, co wszechświat ma Wam jeszcze do zaoferowania. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, ciekawa karta, bo tutaj mówi tak, pamiętajcie, że zawsze i wszędzie, jeśli coś odchodzi z danego pola, nieważne, pracownik, czy Wy chcecie zmienić pracę, czy pracownik odchodzi od Was jako od szefa, to znaczy tylko i aż tyle, żeby nie skupiać się na tym, co odeszło, tylko skupić się na tym, co może przyjść w to miejsce, kto, co, czym się chce wypełnić to pole wasze, które mówi o tym, nie płacz nad rozlanym mlekiem. Zobacz, rozglądnij się, jakie są możliwości. Puść to, pozwól, żeby przyszło coś nowego do Twojego życia, tutaj na tym polu. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, to tutaj mamy pewnego rodzaju moment, kiedy albo Wy będziecie musieli pogodzić się również, tu jest moment taki, nie płaczemy nad, znowu, nie płaczemy nad rozlanym mlekiem. Spójrzcie, że jeśli ktoś lub nie chce się z Wami kontaktować, nie trzymajcie takiej znajomości zbyt długo. Zróbcie pole na nowe. Tu wszystko w tym tygodniu mówi, otwieramy nowe możliwości. Puśćcie wszystko to, co zbędne, przestarzałe, jakieś nie takie. Odpuśćcie to z Waszych serc, dusz, poćwiczcie z tym odpuszczaniem i otwórzcie się na to, co nowe chce Wam przynieść życie. Piękne, nowe znajomości, możliwości i tak dalej. Jeśli chodzi o uczucia dla tych z Was, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, tu sprawy przybierają jakiś ciekawy, magiczny obrót. Mianowicie możecie odkryć w tym tygodniu coś bardzo cennego dla Was, dla Waszej pary. Jakieś cenne, dobrze pojęte metaforycznie ujmę to znalezisko, tak? Ale czy Wy szukacie nowego mieszkania, czy nowego stylu życia, czy chcecie w jakiś nowy sposób jakby tutaj zacząć uczestniczyć w życiu towarzyskim, to szeroko otwarte, tutaj musicie Wy wiedzieć, o czym tam marzyliście od dawna, bo te nowe możliwości tak jakby się cenna nowa znajomość, cenna nowa możliwość jest dla Was otwarta w tym tygodniu. Mówimy dla par, dla tandemów.
Jeśli chodzi o sprawy ciała, cesarz, zdrowie jak byk, mocne, tylko trzeba troszeczkę stretchingu i rozluźnienia. Ci, którzy pracują w pozycji siedzącej non-stop, za kierownicą, za biurkiem, wypada się trochę przejść, przespacerować, ale zdrowie jak byk, mocne. Jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy są pewni, że aniołowie to jest drużyna, która Wam podpowiada, to od nich macie taką podpowiedź. Obdaruj miłością siebie i innych. All you need is love, śpiewali tam kiedyś Beatlesi. Jeśli chodzi o uczucia dla tych... Oj! <laughs> O podpowiedzi dla tych z Was, dobra, chyba będzie o uczuciach. Dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest Wasza drużyna podpowiadaczy, no to chyba tu do uczuć się chcą odnieść. Słuchajcie, sięgacie głową gwiazd i to dobrze, ale pozostańcie mocno zakorzenieni w ziemi. Innymi słowy, marzenia marzeniami, ale zdrowy rozsądek zdrowym rozsądkiem. Tak jakby. Teraz magiczna podkowa. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani. Rozkład numer 3, tarot gnomów i biały klucz. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Czwórka mieczy. Pewnego rodzaju moment, kiedy warto się wyciszyć, przemyśleć wiele spraw, zastanowić, nauczyć się dobrze pojętej sztuki kompromisów i pewnego rodzaju odpoczynek wskazany, tak jakby wejście we własną krainę filozoficznej zadumy i odwrócenie się od zgiełku i tłumu i przemyślenie wielu rzeczy. W tym pomoże Wam ten tydzień. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza, lokat, kapitałów, giełd, skarbonek, to tutaj mamy rycerza buław, który mówi: nie bój się podbijać nowych lądów, podążaj za nowymi możliwościami, uruchom w sobie energię dobrze pojętego łowcy, nie bój się czasem nieco zaryzykować. Ja nie mówię o głupim ryzyku, warto przemyśleć wiele spraw, zanim ruszycie do przodu, ale tu jest w tej karcie takie wezwanie, że no, żeby coś się zmieniło, trzeba postawić coś na szalę wagi, czyli czasem tak odrobina ryzyka się opłaca. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, ósemka denarów mówi o tym, że posłuchajcie, tutaj możliwość jest jakby, nie wiem, jeśli startujecie w jakichś konkursach, to jest możliwość jakiegoś wsparcia, niespodziewanej nagrody i tak dalej. Nie bójcie się również o to prosić, jeśli potrzebujecie, ja nie wiem, jakieś tam podwyżki i tak dalej, to też się nie bójcie jak gdyby prosić. Ten tydzień Wam będzie pomagał, jakby, żeby tam szef łaskawiej ucho nastawił na Wasze prośby. Ogólnie tydzień, który jest bardzo pracowity, który sprawi, że będziecie mogli wykazać się Waszym profesjonalizmem i pokazać się z jak najlepszej strony. Jeśli chodzi o uczucia dla tych z Was, którzy są solistami, jedynakami, to tutaj karta gwiazda która mówi, że no słuchajcie, no będziecie wręcz jakby uskrzydleni, jakaś nadzieja. Spotkacie tutaj kogoś, kto Was w jakiś sposób zafascynuje, zauroczy, natchnie jakąś taką pozytywną ideą. Czy to będzie ktoś, kto Was natchnie do tego, jak Wy się macie zachowywać, jak Wy macie jakby postępować, to jest inna sprawa. Czy to będzie ktoś, kto po prostu natchnie Wasze serce ciepłymi promyczkami i będziecie chcieli go podbić, zawojować. Być może i tak. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, to tutaj mamy trójkę pucharów. I tu jest praca przygotowania do jakiegoś szeroko pojętego święta. Ja mam takie wrażenie, że może wielu z Was będzie rzeczywiście planowało, a to urlopy, a to przyjęcie, jakieś takie celebrowanie w gronie osób bliskich, tu się pokazuje i przygotowania do tego, ale dla części z Was może to być też jak gdyby przygotowanie się do jakiejś takiej radosnej chwili, do momentu, kiedy Wasze pary mogą wreszcie cieszyć się życiem w jakiś sposób. No, pachnie mi rzeczywiście urlopy, święta, świętowania, coś tutaj takiego. Może też remont w domu kończycie, też tak może być. Już jest bliska ten moment, kiedy tam możemy no, parapetowe <laughs> robić. Coś takiego. Kochani moi, jeśli chodzi o sprawy świątyni ciała, czyli o zdrowie, trójeczka buław mówi o tym, że tak jakby po pierwsze uważamy tam kręgosłup, barki, nie przeciążamy, warto by było jakiś masaż albo stretching, albo relaks, ale ogólnie wasze ciało mówi o tym, że chciałoby się zrelaksować, dosłownie. Jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich drużyna pierścienia, która Wam podpowiada, wow, wyskoczył sam, no to dobra. Podziel się swym niezmierzonym wewnętrznym bogactwem z innymi, czyli nie bój się odkrywać tam, co Ci w duszy gra przed innymi. A podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że wow, kamerka się mi zatrzęsła, że diabełki to jest ta drużyna pierścienia, która Wam podpowiada, to tutaj macie taką podpowiedź. Weź odpoczynek, weź spacer, przejdź się po parku, oczyść umysł. Dobra, podkowa, gdzie jest tu? Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani. Słowiańskich legend i zielony klucz. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Rycerz pucharów. Och ty, kochani, będzie natchnienie, będzie wena, będzie tak jakby serce śpiewa, dusza do czegoś dąży. Tu będzie wiele przyjemnych jakby takich okoliczności. Będziecie się czuć świetnie, uduchowieni, jakaś takie pomysły piękne, widzicie jakąś nową drogę, serce się raduje.
Bardzo pozytywny tydzień. Po rycerzu pucharów nie wykluczam również, że może wjechać tutaj osoba w ten tydzień na pięknym koniu przysłowiowym, metaforycznym, która w jakiś sposób będzie starała się zdobyć Wasze względy i uwagę. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza, skarbonek i czego tam jeszcze, cesarzowa, kochani wy moi, szczęśliwe zbiegi okoliczności, przypływy gotówki, ratunek z trudnych sytuacji, dobroczynna energia, która wnosi Wam tutaj dobrobyt, powodzenie, dobre pomysły, pomoc od ludzi. Pięknie, radośnie, ciepło, dostatnio. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, a tu koło fortuny, ale macie fartowny tydzień. Tutaj dobre sploty okoliczności, tutaj wiele możliwości, tydzień zabiegany, taki rzeczywiście w pędzie, w biegu, chwytajcie w lot okazję, ale szczęśliwy, pod jakimś takim, no koło fortuny wydaje, rozumiecie, jakaś tutaj kosmiczna ruleta chce Wam wydać dobrą wygraną, tak to powiem. W ogóle tu mogą być dosłownie wygrane, tam jak, nie wiem, jakieś tam macie przetargi czy inne, no to też jakby zapowiada pozytywne sploty okoliczności. Szczęście na polu zawodowym, praca, szkoła, biznes, uczelnia. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, mam takie wrażenie, że tak jakby mówicie sobie, mam już czegoś dość, idę, po prostu idę, zmienię coś w swoim życiu. Tak jakby moment, kiedy nie boicie się przekroczyć jakiegoś Rubikonu, kiedy podejmujecie jakąś ważną decyzję co do waszego pola uczuciowego i tak jakby wychodzę z jednego, przechodzę w drugie. Mam czegoś dość, idę po nowe. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, paź pucharów, energia miła, energia, która mówi, że możecie być zapraszani do jakiejś tam pogawędki w parach Wam zaprzyjaźnionych, albo Wy będziecie zapraszali innych. Energia spotkań, prezentów, podarunków, miło, przyjaźnie, lekko. Również Wasze dzieci mogą spowodować uśmiech na Waszej twarzy, bo tu będzie jakieś miłe wydarzenie związane z Waszymi pociechami, z Waszymi dziećmi. Jeśli chodzi o sprawy świątynia ciała, czyli o zdrowie, porównuję tą kartę zawsze piątka denarów. Tak, tutaj wieje chłodem i taką... No wasze ciało mówi, że czegoś mu brak, kochani. Zawsze mówię, to jest jakiś ubytek, nie wiem, czy za mało witamin, czy za mało snu, ale tak jakby ciało mówi, no koniecznie zaopiekuj się mną, nawet gdy nie będę chciał. <laughs> Jak to śpiewał ktoś piękny. Matko, kto to śpiewał? No, chyba Ciechowski, nie? Podpowiedzcie mi w komentarzach, bo teraz się zawiesiłam. Zaopiekuj się mną, nawet gdy nie będę chciał. Któż to śpiewał? <laughs> Kochani moi, to wasze ciało to do Was śpiewa. Dobra, teraz podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że Aniołowie to jest drużyna pierścienia, która Was wspiera. No to tutaj wyskoczył taki anioł, który mówi: żyj własnym życiem, żyj i daj żyć innym, zajmij się sobą. To on po prostu daj żyć innym, nie wtrącaj się. Teraz, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki, czyli różki, widełki i kopytka, to jest drużyna pierścienia, która Was wspiera, to od nich macie taką podpowiedź. Zrób sobie przerwę i spraw, żeby Twoja dusza i Twoje serce były szczęśliwe. No, czyli jednym słowem, kochani moi, zróbcie sobie przystanek w życiu, tam gdzieś możecie, na 5 minut, 15 i sprawdźcie sobie jakąś frajdę. Dobra, gdzie podkowa? Tu jest. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani!